W Polsce trwa ogromna dyskusja, szczepić się czy nie szczepić się. Jakie ty masz zdanie na ten temat?
Rafał Pacyna, Marzena Anna Bogusiewicz i Łukasz Sadowski.
Ja jestem zaszczepiona. Jak widzisz, anteny mi nie wyrosły, nikt mnie nie śledzi, oprócz mojego, wiesz, telefonu.
A za nami bardzo się cieszymy, za wspólnie będziemy dzisiaj świętowali rozpoczęcie jesiennej radości telewizji Polskiej.
Tak naprawdę, no, ja nie znaczy ja nie wiem tak naprawdę, dlaczego ludzie się boją tych szczepionek. Poza tym to nie jest coś takiego, że szczepionka została wymyślona, nie wiem, wczoraj albo 3 tygodnie temu. Jeśli ma nam to pomóc i mamy dzięki temu być bezpieczni, to uważam, że powinniśmy się szczepić. Naprawdę. Dla siebie i tak naprawdę dla bezpieczeństwa innych.
A co uważasz o tym takim ruchu antyszczepionkowców? Trochę to są egoiści, czy jak byś ich nazwała?
O, myślę, że to nie jest i nie chcę nikogo, wiesz co, obrażać.
Marzena Kawa, TVP3 i Teleexpress, proszę Państwa, tak jest.
Wydaje mi się, że są po prostu niedoinformowani.
Anna Bogusiewicz, TVP Info, Łukasz Sobolewski, TVP Info.
A najczęściej bardzo często jest tak, że jest strach przed niewiedzą.
Bardzo się cieszymy, że są z nami i kolejne gwiazdy już zrywają do macha brwysty, połyskujący dywan i na A my zachęcamy oczywiście do indywidualnych rozmów z gwiazdami jesiennej radości w telewizji Polskiej.
I raczej zachęcam do czytania, do prawdziwych publikacji, a nie takich na przykład jakiś, o Boże, bo ktoś mi wysłał link, bo słuchaj, bo po szczepionce, nawet dzisiaj, słuchaj, czytałam taki, a gdzieś coś mi mignęło, kobietom po szczepionce rosną piersi. Ja mówię, wow, fantastycznie, tylko dlaczego mnie to jeszcze nie spotkało?
Czyli dementujesz.
Dementuję, absolutnie.